Którą mamy godzinę? W pół do, czyli zaczynamy tak klasycznie.
No.
Także cześć, witamy Was w kolejnym odcinku Dopij, czyli w serii, gdzie wraz z Laską z kanału Laska Gaming i Pimpkiem, którego dzisiaj nie ma, bo zachorował, rozmawiamy o grach subiektywnie.
Witam serdecznie.
W dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat gównoburzy między pecetowcami, czyli Epic Games.
Tak, mamy console war na PC-cie, to jest zajebiście śmieszne.
Tak, to jest ewenement, ale na początku klasycznie.
<laughs> Tak. O, zdrowie. Ogólnie tak się wydarzyło, że mamy console war na PC-cie, co zawsze PC-towcy się śmiali z konsolowców, że się napieprzają, no, Sony na Xboxa, tam Nintendo zawsze było z boku, bo zawsze Nintendo jest z boku, ale <laughs> dzisiaj się konsolowcy śmieją z PC-towców.
Między Xboxem, no dokładnie. Że się żremy między sobą.
No właśnie i no ogólnie jeżeli chodzi o kontekst, bo może ktoś siedział w piwnicy no, i ten Epic otworzył swój sklep i jakoś tak się wydarzyło dziwnie, <laughs> dziwnie, no wiadomo co się stało.
Przez ostatnie pół roku właściwie. Trafem.
Tak się wydarzyło, że zaczęło jakby wychodzić na tą platformę ekskluzywy, oprócz Fortnite'a, który jest naturalnym ekskluzywem.
Tak, siłą rzeczy.
Pierwsza gównoburza wybuchła przy Metro Exodus.
Tak, przy Metro Exodus, gdzie w ostatniej chwili praktycznie zmieniono sklep, platformę, na której będzie dostępny, ze Steama na właśnie na Epic Games Store.
Epica.
I szczerze mówiąc, mnie ta główna burza zupełnie nie obeszła.
Znaczy ja nagrałem nawet film na ten temat, mnie też nie obeszło, bo po pierwsze jakoś nie miałem ciśnienia na to Metro, po drugie gram na konsoli, więc ja jestem jakby obok tego wszystkiego. Poza tym no nigdy nie byłem jakimś fanboyem żadnego systemu. No kiedyś petytowcem byłem srogim, nie? Ale nagrałem na tym, dlatego nagrałem film, bo się rozpoczęła gównoburza i której do końca nie rozumiem. W tym filmie głównie krytykowałem graczy. <laughs> Bo ogólnie przez tą aferę, która się rozpoczęła, przestałem siebie w ogóle nazywać graczem. <laughs> Ja tylko gram w gry, teraz tak mówię. Nie jestem graczem, gram w gry, bo to, co się odwaliło, to jest po prostu jakaś...
To jest śmiech na sali, tak szczerze mówiąc.
To jest jakaś paranoja po prostu. Dobra, to było mega słabe, bo 2 tygodnie przed opublikowaniem gry, zmienianie platformy i tak naprawdę zmuszanie kogoś, bo na przykład trzeba uszanować też to, że ktoś nie ma ochoty, nie? No po prostu, no. Nie ma ochoty przechodzić na inny launcher, albo chce mieć te wszystkie rzeczy ze Steama, do których się przyzwyczaił.
Jeżeli chodzi o to, że 2 tygodnie przed tym, jak już masz na przykład preorder zamówiony i przenoszą ci na platformę, to jest...
O, przepraszam bardzo, ja miałem preordera i jest cały czas na Steamie u mnie.
Aha, no to nie ma problemu.
Nie było z tym problemu. Poza tym tutaj też nie ma problemu, bo jeśli potrzebujesz Steamowe rzeczy, oprócz oczywiście achievementów, to możesz sobie grę podpiąć pod Steam.
No ale wtedy ci nie uzna achievementów ani niczego.
No to mówię, oprócz achievementów, to no i czasu w grze też nie będziesz miał.
Ale Steam Workshop, ale społeczności, ale fora, ale ocenianie, ale reviewsy, ale...
O Boże, Boże.
Znaczy dobra, Epic jest na razie ubogi, strasznie. Jest strasznie ubogim sklepem, gdzie jakieś kilka dopiero tygodni temu wprowadzono wyszukiwarkę. Tam nawet nie ma koszyka, znaczy jest już.
Nie, koszyk jest.
O, to już wprowadzili, no to gratulacje, to jest innowacja.
Jest.
Właśnie nie ma tam podstawowych rzeczy i nie będzie tych podstawowych rzeczy.
Będzie już zapowiedzieli, że będą właśnie te rzeczy i to pojawia się...
Ale nie, for użytkowników na pewno nie będzie, bo to mówił właściciel Epica. Właśnie to też jest trochę słaba sytuacja, że co chwilę wychodzą nowe newsy i co chwilę są sprzeczne informacje.
No właśnie, no są sprzeczne ze sobą i tak właściwie komu wierzyć, skoro ludzie z firmy mówią co innego niż ktoś powiedział chwilę wcześniej.
No, ale oni na początku samym nawet nie chcieli mieć recenzji na swojej platformie, co po części szanuję i po części nie mam z tym problemu, bo czy kupiłeś kiedyś grę na Steamie, że klikasz sobie na Steamie, przychodzisz, o, widzę, gra ma dobre recenzje, kupuję?
Nie, w życiu zdarzyło mi się kupić nawet grę, która miała słabe recenzje, ale po gameplayu wydawało mi się, że będzie mi się podobać, więc ją kupiłem.
No właśnie. No, dokładnie, no jakoś nigdy nie patrzę na te reviewsy, znaczy pewnie są osoby, bo te osoby nawet, ja kilka napisałem takich reviewsów, ale to dla badge'a, nie tego społecznościowego.
Też mi się na... Tak, dokładnie.
<laughs>
Też masz lidera społeczności?
Tak. Więc kilka z tych rzeczy wykorzystałem, ale ani nie patrzę na te oceny. Poza tym na Steamie pojawił się, znaczy już był od dawna, ale teraz się nasilił review bombing, więc nie wiem, czy no to jest metoda debilna.
Tak, jak najbardziej. Wymuszenia czegoś na producentach gier, na przykład z GTA 5 też tak było.
No. Siema.
Cześć.
Się wytnie.
Cześć, witaj.
Hmm?
Nagrywamy.
<laughs>
Przepraszam, nie wiedziałem.
No spoko, spoko, nie? No zawsze przed pogradajmy nagrywamy.
Serio?
Nagrywamy swój własny program, tak.
A to przepraszam, nie wiedziałem.
No spoko, spokojnie. Ten review bombing, który jest debilny, bo po pierwsze Dawanie złych ocen poprzedniej grze, jakby tego studia albo innym grze i pisanie autystycznych reviewsów, że o, nie podoba mi się, więc ten, to jest tak. Po pierwsze, wszyscy widzą, że to jest autystyczny review.
Tak.
Po drugie, Steam już nawet wprowadził narzędzie, które jakby ma, nie dość, że jest statystyka wyświetlona, to jeszcze oznacza, tutaj jest review bombing, bo banda autystów, nie obrażając autystów, ale banda idiotów weszła i po prostu zrobiła.
Z Falloutem New Vegas tak było, gdy Steam dodał do Fallout New Vegas końcówkę RU. I wszyscy nagle je, bo ceny mega negatywne, nie?
Ale dlaczego?
Bo komuś przeszkadza, że ma RU przy grze. Nie wiem, ja osobiście to zlałem i uruchomiłem po prostu grę.
No tak, no tylko że jedyne co to Steam tam pozycjonuje gierki u siebie w sklepie względem tych ocen, nie? Też. Ale no to jest dla mnie brak tych ocen na Epiku mi w zupełności nie przeszkadza, nie? No bo
Mi też nie, bo tak samo przy GTA 5 też był jakiś problem z tym i też opinie z bardzo pozytywnej skoczyły do mieszanych.
a tam była jakaś, nie pamiętam już jaka była afera, ale tam była jakaś, nie wiem, z czymś była afera i też właśnie było review bombing, ale jest dla mnie Steam, jak jeszcze, znaczy korzystam, no bo gram jeszcze, streamuję z kompa często, dla mnie Steam jest chujową platformą, bo nie podoba mi się.
Wiesz co, mi wszystko jedno, ja klikam sobie na ikonę na pulpicie i odpalam grę.
Aha,
I wali mnie to, z jakiego to jest launchera.
no dla mnie Steam jest złą platformą i to można zrobić kolejny odcinek, dlaczego uważam, że Steam jest zły. I miałem na początku, bo tak zaczęliśmy od tego metro, miałem na początku taką nadzieję, że jak wejdzie Epic, to Steam cokolwiek zrobi. Tylko że po pierwsze nic nie zrobił, a po drugie Epic zaczął stosować takie...
Nic nie zrobił. Agresywną politykę wydawniczą, bardzo agresywną.
Zaczęli, znaczy to jest ich po prostu, to jest jakby ich prawo i ich wola, nie? I to jest, to też nie można zwalać na samego Epica, że dają lepsze, jakby lepsze warunki i że dystrybutorzy chcą lepszych warunków i się godzą na jakby ekskluzywność, bo nie przychodzi do nich, nie wiem, ktoś z Epica nie przykłada im pistoletu do głowy, tylko oni się sami decydują. To też można powiedzieć, że ci wydawcy są chujowi.
Wiesz, jakbyś miał do wyboru mieć marżę 30% a 12%, to gdzie byś poszedł?
No właśnie, no, tak, no i
Sorry, no.
jeszcze do tego Epic jakby wspiera też trochę marketingowo te projekty, bo jest ich mało na razie, bo Steam to jest szambo.
No ale na Steamie fakt, jest tam od cholery gier, ale 90% z tego no to jest takie typowe dno jeszcze ze starego Greenlighta.
No dokładnie, zmienili system z Greenlight, właśnie zmienili z Greenlighta na tego Steam Direct i jest jeszcze gorzej.
Po co kurwa, jak coś działało? Chujowo, bo chujowo, ale działało.
No i też jest dużo plotek na temat Epica. Znaczy ja to wygląda, jakbym go bronił. Znaczy ja mam to w dupie, nie? Ogólnie jestem obiektywny, bo nawet nie mam tego launchera zainstalowanego, nawet, bo nie mam tych darmowych gier, bo...
Ja też nie. Szczerze nie wziąłem ani jednej darmowej gry, pomimo tego, że jestem cebulakiem.
Ja też, ale jakoś...
Nie wziąłem ani Subnautiki, ani tej całej reszty. Jak coś mam, no to mam głównie... Znaczy tak, mam na Steamie, to tam mam ponad 300 gier. Mam opłacony Origin Access, mam Fallouta 76 na Bethesda Launcherze i oprócz tego mam jeszcze Uplaya.
No.
No to czy jak zainstaluję sobie jeszcze kolejnego launchera, to czy coś to zmieni?
No nic to nie zmieni, nie?
No nic to nie zmieni, to będzie po prostu kolejny program, który żre rama, że ramu mam niemało, to mi to wisi z góry na dół.
No. Ceny są, miały być lepsze ceny o wiele, a zrobiono jak porównanie, że to nie jest, że to nie różni się aż tyle.
No nie różni się aż tyle.
Jedynie co to jest większa właśnie marża dla dystrybutora, nie? Może nie dla producenta, ale dla dystrybutora. I jedyne co mi się podoba w tym wszystkim, to właśnie szef Epica powiedział, że oni zrezygnują z tych wyłączności, jeżeli Steam obniży marżę.
Na Steam nie obniży marży, bo oni to mają w dupie.
No nie. Oni to mają w dupie, oni już nawet, wiesz co, oni już nawet zapomnieli, jak się robi gry. Bo wypuścili Artifact, co się nazywało?
Nawet nie pamiętam. Ja cały czas czekam na Portala trójkę.
Teraz, nie? To chyba jeszcze trochę poczekasz. Wiesz, oni zapomnieli, jak się gry robi. Wypuścili tego Artifacta, mogę się mylić, więc napiszcie w komentarzach. Wypuścili tego Artifacta, gdzie na początku grało bardzo dużo graczy, tylko że po 3 tygodniach już była 70% z nich odeszło.
Aha.
No, więc mają w dupie, jeżeli chodzi... No dobra, na GDC mieli konferencję, gdzie zapowiedzieli kilka rzeczy i że zmienią wygląd
No wow.
tego launchera.
Jaram się jak kościół w Norwegii, serio.
No, dokładnie, więc dla mnie fajnie by było, jakby wynikło z tego coś dobrego, ale na razie wynika straszna gówno burza. Na większości grupek, na których jestem na Facebooku, nawet nie można tego tematu już zaczynać, bo <laughs> tak, bo lecą bany, nie?
No, bo są bany.
No i właśnie nie rozumiem...
Ale popatrz z drugiej strony, jak ludzie bronią fanatycznie Steama, gdzie wiesz, od lat im obiecują i nawet robią fejkowe newsy, że będzie Half-Life 3, gdzie wiadomo, że ten Half-Life 3 kurde chyba nigdy nie powstanie.
No.
Ale sami puścili tego fejkowego newsa, a ludzie cały czas ich bronią i patrzą na nich jak na świętą krowę.
No ale właśnie nie rozumiem, jeszcze przed wprowadzeniem Epic, tego launchera od Epica, wszyscy gnoili tego Steama jak się dało, bo jest za co go gnoić.
Poza tym, jaka była gównoburza z CSGO, co zrobili, jak dali free to play i tą Battle Arenę.
No.
Wszyscy ich gnoili od góry do dołu.
A teraz jeb, kurwa, święci!
No.
To tak jak z Michaelem Jacksonem, wiesz.
Tak.
Za życia, o, zły pedofil, nie? Po śmierci, o, wielki artysta, ha?
No, a teraz... No. <laughs>
Dzień dobry, panie Michaelu.
No dokładnie, więc... A możecie w komentarzach napisać, bo ja absolutnie... Znaczy dobra, ten workshop na Steamie to jest zajebista rzecz dla moderów, nie? Bo też dużo, dużo z tego korzystam, jeżeli gram.
Tak, workshop jest spoko.
Jeżeli gram i to by na Epiku, tego by brakowało mi na Epiku, nie? Tylko że do ilu gier...
Ale z drugiej strony zawsze jest Nexus i możesz sobie ręcznie podgrać mody. A oni mają jeszcze narzędzie do automatyzacji, jak chcesz, możesz wesprzeć modera, gdzie oni z tego nie biorą nic, bo to się opiera na subskrypcji abonamentowej, jeśli chcesz, a jak nie, to masz reklamy.
No tak. No a poza tym ludzie chyba już zapomnieli, że Valve czy Bethesda chciała wprowadzić płatne mody na workshopie.
Tak, właściwie wszyscy chcieli wprowadzić płatne mody.
No i już wprowadzali te płatne mody i już była gówno burza, więc chyba już wszyscy zapomnieli o tym aspekcie i o tym, co się działo i...
Bo Valve jest dobry.
Tak, dobry. Znaczy... No mówię, już gier nie robią, już z e-sportu się wycofują. Steam jest... Nie, jak dopiero wprowadzą jakieś radykalne zmiany, to
Bo Doty już też odpuścili.
oni Dotę odpuścili, jeżeli chodzi o e-sport.
No. Tak samo jak Host, ale Host zrobi Blizzard, no.
No, więc z wszystkiego odpuszczają i trzepią kasę na...
Nawet jako sklep właściwie, jako pośrednik.
No. No i jeszcze na przykład
Ludzie się spuszczają nad tym, że nie można kodów kupić taniej.
można.
No teraz można, ale spuszczali się, o kurde, bo muszę kupić grę za pełną cenę.
No. No ale to...
No to kurwa, jak nie chcesz grać, to nie graj, no.
Ale to i tak, wiesz co, wszyscy, bo ja mam wybór w skupnie sklepu, ale i tak kupujesz klucz na Steam.
Na jedną platformę, dokładnie.
Dobra, nie ma bundle.
Kupując grę pudełkową w środku często nie ma płyty, masz tylko kod do pieprzonego Steama.
No. I teraz jak już Epic podpisał z Humble Bundle, to no nie miną, nie wiem, może miesiące i będzie bundle na Epica.
Na Epica, no i tyle.
Na pewno. No, więc to jest...
Ale nikogo z tego tytułu nie ubędzie.
Nie, to jest po prostu i naprawdę marża 30% to jest dużo.
To jest bardzo dużo, zwłaszcza dla małego studia.
No tak, no bo...
Tak jak na przykład wyście mieli, bo wyście też mieli kurs na Steamie.
Tak.
No to 30% na pewno wam zżerało ogromne budżety.
No ale na przykład, bo 30% 30%, ale często Małe indyki nie mogą sobie pozwolić na, znaczy nie mogą, nie mogą. No nie chcą się wydawać, to jest też dyskusja na dłużej, czy wydawać grę z wydawcą, czy nie, bo są różne podejścia, ale na przykład chcą wydać się pod kimś innym, bo oni mają marketing, oni mają wsparcie i to wszystko.
Dokładnie.
I teraz tak, wydawca wam bierze ileś tam procent, Steam wam bierze ileś tam procent i wiesz, summa summarum masz, nie wiem, 50% na jednej, no jak masz szczęście, więc no to.
Jak masz szczęście. Niby ten wydawca, czy ten... Owszem, zapewniają ci marketing, zapewnia pierwszą sprzedaż, tak naprawdę wychodzisz na zero albo jeszcze na tym tracisz.
No, ale Epic też ma, wiesz, te problemy wieku dziecięcego, wiesz, były te wycieki danych, tam nie do końca, no, tam była jeszcze ta akcja z tym, że jak miałeś Steama zapisanego, to ci tam dane podbierał z tego Steama.
Tak, zabezpieczenia też nie do końca działały, no. Tak, owszem, ale oni powiedzieli to, wiesz, uczciwie. Poza tym to było zapisane w licencji, że on przeszukuje komputer w celu znalezienia to, czego używasz, żeby po prostu usprawnić proces. A teraz tak szczerze mówiąc, przyznajcie się, kto przeczytał chociażby ten, jak instalujecie Photoshopa, no, założę się, że pirackiego wszyscy instalują, ale oczywiście
No.
wielce prawilni gracze wszyscy na Steamie. Kto kurwa przeczytał licencję? Założę się, że nikt. A tam są nawet takie podpunkty, że włos na dupie się jeży. Łącznie z tym, że jak spali się komputer podczas używania Photoshopa, to to jest kurwa wasza wina.
No.
Dziękuję, więc jesteście w dupie, więc skoro nie czytacie licencji, to sorry, ale się nie wypowiadajcie.
No i znaczy zupełnie, może jedynie co mogę zrozumieć w tej całej wojnie, to że ktoś jest fanboyem Steama, no.
No jedynie.
Bo... Ale <laughs> nie wiem z jakiego powodu, naprawdę. Dobra, ja też tam mam 600 gier na Steamie, nie? Tylko co z tego, no. I jeszcze co chciałem do tego wrócić, że jak nagrałem film o Metro, to nazwałem Steama monopolistą. I ktoś się doczepił.
No, bo jest.
Przeczytaj sobie na Wikipedii, co to jest monopolista. Wkleił mi link, wkleił mi definicję z Wikipedii, która rzeczywiście, że to jest taki typowy monopolista, że nie ma innych firm i w ogóle dominuje rynek. On nie jest monopolistą, to Epic jest monopolistą, bo ma ekskluzywy. Tylko sorry, no ale...
Ale to teraz sam sobie przeczy, bo Epic jest małą jednostką, a monopolista nie musi być sam jeden na rynku, może mieć monopol na rynku.
O. No. Ale jest monopolistą, bo ma ekskluzywy. Tylko że wcześniej, przed tym jak był Epic, był oczywiście Origin, który był tylko od EA, był Uplay, który był tylko od Ubisoftu i tam żadne gry inne niż Ubisoftu nie wychodziły.
Tak. Ubisoftu.
Chyba jest Battle.net, jest Bethesda Launcher i to są launchery osobne dla wydawców.
Jest przecież Battle.net.
I był Steam, gdzie mógł się każdy wydawać, tylko że miałeś wybór.
Albo się wydajesz na Steamie, albo co? Dobra, na Gogu. Tylko że GOG jest też niszowy, co pokazał Thronebreaker od CD Projektu, gdzie powiedzieli, że to będzie ekskluzyw na Gogu i po bardzo krótkim czasie, no, po wynikach sprzedaży musieli się przenieść na Steama.
Dokładnie. Chyba tam był miesiąc czy dwa.
Niech mi nikt nie powie, że to nie jest...
A marka jest mega popularna, sama gra też jest dobra, więc sam ją mam na Gogu.
No. No, więc to był wybór. Albo wydajesz na Steamie, no albo cię nie ma.
Albo cię nie ma.
Był jeszcze ten Ichtio, kiedyś była Desura, to był dla totalnych indyków, jeszcze jest ten Ichtio, czy jak to się nazywa, to jest dla też totalnych indyków, ale przed...
Nawet nie wiem. Ale popatrz, nawet jak z tych wszystkich, no oprócz tego, oprócz Ubisoft, nie właśnie, Ubisoft pomimo tego, że wydaje na Steama, to i tak musisz ich launcher jeszcze dodatkowo zainstalować, więc na chuj to komu, serio.
No. Tak. Znaczy ja bardzo lubię Goga, nie? Bo na Gogu, jak kupujesz grę na Steamie, to nie jest twoja, bo to jest wypożyczasz.
Tak, jest wypożyczona.
A na Gogu masz powiedziane, że to jest 0 DRM-ów, ściągnij sobie launchera, nagraj sobie na płytę, wydrukuj sobie okładkę czy wszystko, nawet są specjalne serwisy, które fani tworzą okładki. No, jak już tak potrzebujesz, bo ja już się z tego wyleczyłem, no jak już tak potrzebujesz, to nagraj sobie na płycie i ta gra jest twoja.
No.
A na Steamie...
Ale na bodajże Uplayu też jest to samo, że grę kupujesz i ona jest twoją własnością.
A to nie wiem, nie doczytałem, ja nie korzystam akurat.
I jak gra zostaje wycofana ze sklepu, ona jest w twojej bibliotece i zawsze możesz ją pobrać.
No i to jest
Elo, nie działa serwer multiplayer, ale masz ten, jak masz grę singlową, no to grasz ile chcesz.
No, a na no...
A na Steamie cwaniaki wcześniej kupowały na przykład CS-a z Rosji albo z Argentyny za 15 zł, a później wielki płacz, o kurwa, kupiłem, aktywowałem po VPN-ie, a mimo wszystko mnie zbanowali. No sorry, jesteście jebnięci.
No. No więc... Znaczy chciałbym... Zobaczymy jak to, bo jest już powoli będziemy musieli ten...
No, zresztą, że zostało nam...
No.
No ale to jest tylko jedno nagranie.
No ale to, chciałbym, żeby się Epic rozwinął i żeby był... Bo rzeczywiście jest biedny, nie? <laughs> Jak tak widać, no...
No bo tam jest poniżej 100 gier chyba teraz.
No, jest biednie, nie ma tych podstawowych rzeczy, tam... No tak jak mówiłem, że nawet wyszukiwarki nie było, że to było na takiej zasadzie, że wchodzisz, kupujesz, grasz, nie? Chociaż to też nie jest głupie, nie?
No.
No bo...
Zazwyczaj wiesz, co chcesz kupić.
No i poza tym, nie wiem, nie jestem taką osobą, która siedzi na community, znaczy ja nie mówię, nie mówię też, że Steam jest dlatego zły, że ja tego nie używam, to że to jest chujowe, nie? Tylko że nie jestem taką osobą, która siedzi na tych wszystkich community, ja nie publikuję screenów i kart kiedyś zbierałem, teraz już też tego nie zbieram.
No zbierają karty też tylko do odznaki.
No. I, znaczy ja tam sprzedawałem te karty i...
No jak coś przyjdzie, to sprzedaję po prostu.
Kurde, mam takich, jak jeszcze na łowcach gier się bawiłem na bazarze, na Zbandzi sprzedawałem gry i kupowałem, to mam znajomych takich ludzi, którzy cały czas na tym Idle Masterze siedzą i po prostu mają po kilka tysięcy gier i to jest bot, który po prostu odpala grę i się nabijają karty, przełącza na kolejną grę i się nabijają karty, nie?
Aha.
I na tym zbijają dość niezłą kasę.
Nie, ale wiesz, to
A to też jest nielegalne.
no nie jest legalne, no, to nie jest legalne, nie? Ale jakoś, wiesz, jak gram na konsoli, to też tego wszystkiego nie mam. Znaczy pewnie jest jakiś, wiesz, jest czat, jest to wszystko, ale jak chcę zagrać w grę, to
Jest czat na PS-ie. Włączam grę i mam to w dupie.
no, jak chcę pogadać na forum, to mam Discorda, jak chcę pogadać na PS-ie, to mam Messenger od PS-a i tyle, no. I
Czy coś jest komuś więcej potrzebne do szczęścia? Szczerze, mi nie. Ja z tego kompletnie nie korzystam.
no.
Może dlatego, że jestem ignorantem, to mam to w dupie.
No może ja też, więc no, to nie jest dla takich osób jak my i my jesteśmy absolutnie obok, nie? Mnie to śmieszy.
Ja uważam, że to jest śmieszne i ludzie, którzy się w to angażują, też są śmieszni.
No i chciałbym...
Więc jeśli was uraziłem, to sorry, ale jesteście śmieszni i mam to w dupie.
Więc chciałbym w komentarzach, niech ktoś mi napisze, i wejdziemy w polemikę, dlaczego tego Steama tak bronicie?
Właśnie, też jestem bardzo ciekawy, dlaczego. Bo co? Bo macie wybór, gdzie kupić grę taniej? Na Epiku zaraz też to będzie.
No bo to jest, wiesz, no.
To jest standard, to jest funkcja, którą musieli dopracować, bo nie wiem, bo macie czat, który tak czy tak możecie sobie odpalić, podpinając grę, bo lubicie się masturbować.
Nie, no, można zmieniać karty, można zbierać odznaki, można, nie wiem, jest workshop z modami, który w każdej chwili może wejść na płatny znowu.
No.
Macie miliard gier, macie, dobra, mieli kuratorzy naprawić tą sytuację.
A może chodzi o tryby Big Picture?
O, to jest opcja, której użyłem dwa razy przypadkowo.
Znaczy jak podpinam pada z Play 4, to się odpala Big Picture.
<laughs> Tak. No jak ja grałem na Steam Controllerze, to grałem na tym Big Picture, nie?
No bo to po to powstało chyba, no bo to jest przystosowane do tego całego paćkania dotykowego.
No. A może Steam Controller to jest... <laughs> Może to jest ten powód.
No tak, nie pomyślałem, żeby kupić pada za 2,5 stówki, skoro mogę podłączyć DualShocka.
No ja kupiłem za używanego za 150. Nie powiem, całego Wiedźmina 3 z narzeczoną przeszliśmy na tym padzie i... Znaczy, wiesz, no, to jest zabawka, to jest gadżet, nie? Nie przypadnie 90% osób. To jest pad, który miał być padem dla pecetowców, że ej, jesteś pecetowcem, a nie lubisz padów, tu jest pad z dotykowymi panelami. <laughs>
Super, naprawdę, no.
Więc no...
Szkoda, że Sony nie zrobiło czegoś takiego 8 lat temu, wydając Xperia Play. Albo 6, nie, na pewno więcej niż 6 lat temu.
No. No, więc dla mnie, no, ja nie jestem już pecetowcem i Tak jak mówiłeś, dla mnie to jest bez różnicy, jak kupuję pudełko, czy kupuję kod, gdzie go wrzucę, nie?
Ja z kolei jestem pecetowcem, gram cały czas na pececie. Obecnie katuję Mortala 11 i szczerze mówiąc, mam to w dupie, jaki to jest launcher, byleby mi się gra odpaliła. No, sorry, Metro idzie na Steamie, jak ktoś miał preorder i go wymówił, to po prostu jest idiotą.
No.
Sorry, że tak po was cisnę, ale po prostu zachowujecie się nielogicznie.
Znaczy to mówimy do ludzi, którzy się super angażują w ten konflikt, bo
Tak, dokładnie. Angażujecie się w ogóle w wojnę, na którą nie macie żadnego wpływu.
no, pokrótce to tak. I mamy Console War, który w sumie teraz już trochę ucichł, bo wszyscy się teraz gapią na peceta i był taki mem, który oddaje całą tą sytuację, że są dwie małpy, które się gryzą i dookoła wszyscy konsolowcy.
Na peceta.
No, więc tyle.
Dobra, cóż, dziękujemy wam za odcinek, my kończymy, bo za chwilę zaczyna się Pogradajmy, bardzo fajna inicjatywa.
Polecam, zapraszam.
W każdą drugą środę miesiąca, o czym ja zawsze zapominam. Spotykamy się w miastach ilu?
12.
W 12 miastach i rozmawiamy o grach subiektywnie.
Tak.
Także dziękujemy wam za oglądanie, a my sobie dopijamy i spierdalamy.
My dobijamy i spierdalamy.
Tu można przeklinać.